Wybrali, tak trzeba się zgodzić. To jest demokracja.
Pozazdrościć. Pozazdrościć, że taka wielka frekwencja.
Do urn poszło wczoraj ponad siedemdziesiąt jeden procent uprawnionych. Największa frekwencja w województwie mazowieckim, najmniejsza w opolskim.
Ojczyzna to wielki zbiorowy obowiązek. Dlatego też dziękuję wszystkim wyborcom, którzy oddali głos w wyborach prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pierwszego czerwca.
Nawet jeszcze wczoraj też prosiłem, kiedy sam oddałem głos, żeby się jeszcze zmobilizować, jeszcze iść do tych wyborów, żeby zapewnić jak największą frekwencję. Ta fre- frekwencja rzeczywiście bardzo wysoka, za co ogromnie dziękuję.
Polacy najchętniej głosowali na Pomorzu, a dokładniej w Krynicy Morskiej. Nadmorski kurort po raz kolejny pobił rekord frekwencji, głównie z powodu turystów.
Pobrali zaświadczenia i wczoraj, jak przychodzili do lokalu wyborczego, to mówili: trzymamy kciuki, znowu może wygracie.
Dla porównania mobilizacji nie było w gminie Lasowice Wielkie w województwie opolskim. Tu głosowało najmniej osób.
Sporo osób tutaj jest, które pracują w Niemczech, wyjeżdżają, są zameldowani, a, a, a w sumie nie mieszkają tutaj.
To, jak wyglądają podziały w kraju, widać czarno na białym na tej grafice. Polska podzielona jest na pół. Co słychać?
Chcieliśmy właśnie Nawrockiego, bo lepiej się żyje.
W pierwszych informacjach było, że wygrywa pan Trzaskowski. To myśmy zgasiły telewizor, poszły spać, ale później oglądałyśmy już do końca.
Tak naprawdę, proszę pana, jestem zdruzgotana, nie mam w ogóle humoru.
Takiego człowieka wybrać na prezydenta to jest porażka. Porażka. Więcej na żadne wybory nie idę, aż mi się płakać chce. Jest niesprawiedliwe.
Najnowsze dane pokazują coś jeszcze. Rafał Trzaskowski zdobył miasta, ale nie wsie. Karol Nawrocki zdobył zdecydowaną przewagę na obszarach wiejskich. Ponad sześćdziesiąt cztery procent głosujących poparło jego kandydaturę. Na prezydenta stolicy za to głosowały kobiety. Ponad pięćdziesiąt dwa procent.
Chciałam oczywiście podziękować wszystkim bardzo i przede wszystkim oczywiście kobietom.
Sondaż Ipsos pokazał także, jak rozłożyły się głosy wyborców pozostałych kandydatów, którzy odpadli w pierwszej turze. Zaskoczeniem z pewnością nie jest, że wyborcy Grzegorza Brauna w zdecydowanej większości poparli Karola Nawrockiego, choć ten otrzymał mniej głosów od wyborców Sławomira Mentzena, bo na Rafała Trzaskowskiego zagłosowało prawie trzynaście procent jego wyborców.
Kandydatura Karola Nawrockiego nie budziła, nadal nie budzi jakiegoś wielkiego entuzjazmu. My nadal mamy poczucie, że o tym teraz już prezydencie elekcie nadal wszystkiego nie wiemy, nadal wiemy niewiele. Natomiast to, co wiemy, to wiemy, jakim prezydentem byłby Rafał Trzaskowski i tego ewidentnie nie chcieliśmy.
W historii przepływów elektoratów takie zadziwiające działania czy zachowania, no to, to, to nie jest nic nowego.
Choć jest nad czym się zastanawiać, bo ponad dziewiętnaście procent wyborców Joanny Senyszyn, która poparła przecież Trzaskowskiego, zagłosowało na Nawrockiego. Także na niego ponad czternaście procent wyborców marszałka Sejmu.
To jest decyzja wyborców. No to, to, to nie jest worek z ziemniakami, żebyśmy powiedzieli, macie tak zagłosować, bo my tak chcemy. Myśmy namawiali naszych wyborców.
Wśród Polaków głosujących